Siemanko wszystkim w kolejnym filmie na moim kanale. Słuchajcie, dzisiaj odcinek taki ogrodniczy, myślę, że doskonale widzicie, co tutaj się znajduje na stole, ale nie martwcie się, to tylko tak źle wygląda. Głównie będziemy oglądać pająki i działać przy ich terrariach. Geneza tego odcinka jest bardzo prosta. Jakiś czas temu zrobiłem, no takie dla mnie osobiście w miarę fajne terrarium dla Caribena versicolor. Wyglądało ono według mnie naprawdę spoko. Była tam żywa roślina, w sumie dwie, troszkę mchu od oczywiście bioter. No i szczerze powiem, spodobało mi się. W międzyczasie zrobiłem takich terra jeszcze sześć. Niestety nie miałem ani jednej roślinki do wykorzystania. Te terra są wyposażone oczywiście w tuby korkowe, w jakieś tam korzonki, mech i tego typu fajne elementy wystroju. No ale niestety brakuje tego zielonego akcentu. W związku z tym wybrałem się dzisiaj rano do Carrefoura. Aktualnie są tam właśnie w sprzedaży takie roślinki. No i tutaj przytoczę Wam, co tutaj mamy. Tutaj jest Hedera Mix, czyli po prostu jakieś od, y, odmiany hedery. Takie małe cudo kosztowało cztery złote. Wziąłem dwie sztuki. Takie większe cudo, też hedery, tylko wielkolistne i kosztowało dziewięć złotych. Uważam, że jest to strasznie drogo, bo coś takiego kupowałem kiedyś w Kauflandzie po cztery złote. No i wziąłem jeszcze ten mój ulubiony kwiat, który mam najczęściej w Terra i to jest Scindapsus średni. Za to dałem dziewięć złotych i uważam, że to też jest przegięcie, ponieważ to rośnie jak na drożdżach i generalnie prawdopodobnie jeśli przejdziecie się gdzieś do swojej babci, ciotki, czy nawet czasami na klatkach bloku, takie kwiatki po prostu są wszędzie. Kiedyś sobie pamiętam, e, odwiedziłem komórkę i jakaś sąsiadka chyba pozbywała się właśnie tego kwiata, no i był on po prostu taki. Oczywiście sobie się z nią skontaktowałem, tego kwiata wtedy wziąłem, miałem go w wielu terra. Za to dałem teraz dziewięć złotych, no ale no nie mogłem się po prostu doczekać efektu. Lecimy bez zbędnego gadania. Zapraszam Was na odcinek z awikulariami i karibenami. Obejrzyjcie sobie ich terra, no i dosadzimy tam te roślinki. No i dobrze kochani, na pierwszy rzut idzie terrarium Ybyrapora diversipes, czyli kiedyś Avicularia diversipes. No i zobaczcie, tutaj mamy bardzo prosty wystrój, jeden duży płat kory, jedna taka liana bananowca złamana. Liczę na to, że ten pająk zrobi sobie gniazdo gdzieś tutaj w tej części. No i tutaj oczywiście mech i te skrawki takie drewienek, które dostałem od firmy Bioter. No i co? Myślę, że dorzucimy tutaj tego bluszcza. Powiem Wam, jak wygląda obsadzanie tej roślinności w takich zbiornikach. Otóż jest to bardzo proste. Ja taki kwiat, który kupuję, najzwyczajniej w świecie sobie wyrywam. Wyrywam go i wraz z takimi korzonkami, które tutaj wiszą, po prostu umieszczam go w zbiorniku. Z racji, że jest to rodzaj bluszczu, a one się rozrastają bardzo mocno, to umieszczę gdzieś go tutaj z tej strony, po to, żebym mógł nim później sterować tak, by rósł on sobie wzdłuż mojego płata kory. Myślę, że to da później bardzo ciekawy efekt, o ile oczywiście ta avicularia go nie zniszczy. Pierwsze Żyjątko już w terrarium. W tym momencie dorzucimy drugą odmianę hedery gdzieś z drugiej strony. Cieszę się w sumie, że rośliny, które kupiłem, są stosunkowo małe, ponieważ małe rośliny jest dużo łatwiej obsadzać. No i po prostu można sobie nimi później sterować wraz ze wzrostem. Za bardzo się nad tym nie zastanawiam, ponieważ one i tak będą zmieniać swoje położenie w zależności od tego, jak będzie padać światło. To już zauważyłem w innych terra. Mam nadzieję też, że przyjmą się one tutaj naprawdę w taki niezły sposób. No i będę mógł z czasem sobie tutaj je podcinać i przenosić do kolejnych zbiorników. Ostatnią rośliną, której użyjemy, jest oczywiście, jak to się nazywało? Scindapsus średni. No średni, bo pewnie średnią paczkę wziąłem. No i tutaj tak samo jak w poprzedniej, najzwyczajniej w świecie odrywam go i umieszczam w terrarium. Ja Was od razu przepraszam też za ujęcia, jakie będą w tym filmie. Jestem świadom tego, że wiele momentów może być zasłoniętych moją dłonią. No ale niestety tak to jest przy kręceniu terrarium otwieranego od frontu. No i co? Wygląda to według mnie naprawdę czadersko. Mamy trzy rodzaje rośliny, wszystkie umieszczone z przodu. Tak jak mówiłem, liczę, że gniazdo pojawi się z tyłu. Teraz oczywiście te roślineczki pozakrywamy sobie mchem i zaraz je solidnie podleję. Wy na pewno jeszcze czekacie na to, jak wygląda diverka, dlatego delikatnie postaram się Wam ją tutaj wygonić i pokazać. Ujęcie może nie jest najprzyjemniejsze, ale avicularia ta, przepraszam, Hybera, no nie jest skłonna do pokazywania się. Jak widzicie, kiedy tylko ją dotknę, ona stanowczo stara się jednak schować gdzieś tam za tą swoją korą, no i unikać z nami kontaktu. Mimo wszystko ten gatunek jest przepiękny, musicie to przyznać, zwłaszcza te osobniki w młodym stadium, podrostki, kiedy ta różnica kolorów jest no naprawdę drastyczna, można sobie wtedy podziwiać. Tak jak już wcześniej wspomniałem, jedyną rzeczą, jaka pozostała do zrobienia, to oczywiście zmoczenie tutaj tego mchu i miejsca, gdzie te rośliny zostały obsadzone. Liczę, że ich korzonki naprawdę szybko się przyjmą i te rośliny będą po prostu rosły jak szalone. Was oczywiście zachęcam do obserwowania kanału, ponieważ regularnie będziemy dorzucać filmy, myślę, z tych terra. To jest taki nowy projekt Avicularia i po prostu chciałbym poświęcić mu trochę więcej czasu. Jakoś tak szukałem swojego miejsca w terrarystyce, tego co lubię i kurczę, jakoś tak aktualnie stanęło na tych awkach. Zobaczymy, czy to się nie zmieni, czy nie będzie klęski, bo jest to trudny rodzaj, no ale postaramy się. Ok, pierwsze terra zakończone. Mam nadzieję, że terrarium, które widzieliście, Wam się podobało i możecie być pewni, że właśnie na tej zasadzie będzie wyglądała dalsza część odcinka. W tym momencie na blacie lądują versicolor, jedno z terra już tutaj stoi. No i co, jak widzicie, przed nami są dwa terraria dla Caribena versicolor. Obie to dorosłe samice.
Ta samiczka niestety była dopuszczona, miała kokon i dosłownie tydzień przed wypuszczeniem młodych postanowiła go zjeść, mimo że w środku były czarne nimfy dwa. Zobaczcie, jaka jest w ogóle pobudzona. Druga z nich chowa się za tą tubą i jej nie będę pokazywał. Niestety ta samiczka nie ma nogi. Nie wiedzieć czemu, ja jej na pewno jej nie przytrzasnąłem. Myślę, że gdzieś po prostu może się zaklinowała czy coś jeszcze w starym terrarium. Trudno. Słuchajcie, dokładamy tutaj teraz te roślinki. Jak widzicie, terra się trochę różnią. Tu mamy dwie tuby. Tutaj mamy kawał takiej liany bananowca. Liczę, że jakoś między tą lianą zrobi sobie ona gniazdo. Tutaj dwa takie patyczki do podtrzymania e, przyszłego gniazda. No to lecimy. Do tego terra w pierwszej kolejności wsadzam Scindapsusa i będzie to taki wielki kawał rośliny. Myślę, że jeżeli ją ładnie ułożę, to zapełni ona całe to terrarium. Chciałbym, żeby ono było takie nadźgane. No i słuchajcie, tak to będzie wyglądać. Jak teraz, ja sobie tą roślinkę zaraz jeszcze oczywiście ładnie ułożę już poza kadrem, bo nie chciałbym wam psuć widoków. W międzyczasie okazało się jeszcze, że niestety korzeń tej rośliny jest na tyle duży, że ciężko go przykryć warstwą włókna, którą już miałem. Dlatego dosypałem tutaj z tyłu jeszcze około stu do stu pięćdziesięciu mililitrów podłoża i teraz ładnie układam je koło korzonków. Nie ugniatam tego, nie, nie robię nic więcej, ponieważ ona zostanie mocno spryskana i liczę, że po prostu woda zrobi swoje. Teraz tylko ostatni taki ruch wcześniej rozłożonym mchem. Ten mech jest o tyle fajny, że utrzymuje nieźle wilgotność. Bioter tutaj postarał się, sponsorując nam go. Jestem naprawdę zadowolony. Także dzięki, Daniel, jeśli będziesz to oglądał. No i myślę, że na tym możemy zakończyć. Pytanie, czy dokładać to jeszcze jakąś roślinkę? Hmm. No myślę, że tak. Myślę, że skoro wszystkie te moje terraria posiadają po dwie, trzy rośliny, to niech właśnie tak będzie. I tutaj, mimo tego, że już mamy taką wielką, to gdzieś z boczku jakiegoś mini bluszczyka jeszcze umieszczam. Niech będzie on taki mini i z czasem mam nadzieję, że rozrośnie się tutaj wzdłuż tej tuby. Jak widzieliście, akcja była bardzo szybka. Muszę przyznać również, że ten odcinek sprawia mi sporo radości. No i co? Pozostaje jedynie woda. Jeśli umieszczamy w terrariach takie rośliny z dużymi liśćmi, sprzyjają one temu, że ptasznik może sobie spijać z nich wodę. Często można to zaobserwować. No i pierwsze terrarium dla Caribena versicolor gotowe. Musicie przyznać, że ta duża roślina plus tutaj ta mała robi naprawdę fajny efekt. Ja jestem bardzo zadowolony. No i co? Zamykamy. Jak widzicie, są to terraria inne niż zawsze, ponieważ są to gilotynki i szczerze przyznam, jestem z nich zadowolony. No i przystępujemy do obsługi drugiej Caribeny. No ale najpierw, tak jak obiecałem, pokażę Wam ją. Myślę, że ładnie już ją widać. Zobaczcie, jakie czerwone kolory ona posiada. Co ciekawe, awikularie, z tego co tak obserwuję, występują jakby w takich dwóch wariantach kolorystycznych.
I pierwszy z nich to jest taki właśnie wariant czysto czerwony, a drugi to taki z, do, z dużą dozą fioletowego. Oczywiście są to może tylko moje przypuszczenia, ale obserwując zdjęcia i te właśnie wszystkie osobniki, które występują na rynku, takie odczucia odniosłem. Czy są prawdziwe? Nie wiem, nie jestem naukowcem i póki co danych na ten temat żadnych nie ma. Jako bonus jeszcze takie ujęcie. No, przyznacie, że robi robotę. Jak widzicie, na tym obrazku avicularia nie chciała uczestniczyć w wyposażaniu jej terrarium i najzwyczajniej w świecie opuściła je. My, korzystając z okazji, przystąpimy do wyposażenia tego terrarium. Myślę, że na tym ujęciu doskonale teraz widać, jak puste jest to terrarium, kiedy nie ma w nim roślin. No i włożymy do niego taki spory kwiat. Umieścimy go z tyłu. Teraz przy pomocy pęsetki sobie go układamy, przekładamy liście gdzieś tutaj pomiędzy tymi badylami, które przygotowaliśmy wcześniej. Może troszeczkę bliżej. O. Takie zabiegi przekładania roślin pomiędzy wystrojem dają później fajny efekt, ponieważ te rośliny są wtedy tak naprawdę w całym terrarium, a nie tylko gdzieś tam w jednym kącie. Roślina umiejscowiona w samym narożniku wygląda naprawdę nieźle. Liczę, że będziecie teraz powoli przechodzić na sam przód. W tle widzicie tą awikularię. Jest ona w ogóle za terrarium, w tym momencie już na terrarium. No i co? Dorzucimy jeszcze z jedną roślinkę i lecimy dalej. Kolejna roślinka, taki bluszcz, zostanie umiejscowiony specjalnie tutaj z przodu. I głównym celem umiejscowienia tej rośliny tutaj jest fakt, że bardzo chciałbym, żeby zaplotła się ona wokół tych patyczków, które tutaj przygotowałem. Myślę, że to byłoby naprawdę niezłe. Produkcja filmów z wyposażania terrarium jest naprawdę przyjemna dla mnie. Tylko kurczę, no ja nie mam w ogóle pomysłu, jak to nagrywać tak, żeby to było dobrze widać. Ja sobie zdaję sprawę, że te moje łapy połowę kadru nam zasłaniają, co na pewno nie sprzyja dobrym widokom, no ale musicie mi to wybaczyć. Słuchajcie, jak dla mnie bomba. Taki trójwymiar się stał, jedno tu, jedno tu, jedno wyżej, jedno niżej. Wow. No i okej, kochani, tak prezentuje się to terrarium. Ja tutaj sobie tylko zgarnę tą wersję z góry, z góry terrarium. No i wpuszczę ją tutaj obok gdzieś. Właśnie widzicie, jak wchodzi. No i tak prezentuje się nasza laseczka w swoim nowym zbiorniku. Leć tam na kwiata. Na nam pozostaje jedynie, tak jak zawsze, nawodnić ten zbiornik.
Hej, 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 gdzie ty znowu wychodzisz? Przecież zrobiłem ci taki piękny apartament, lala. No i co? Tak to pozostawiamy. Jak dla mnie wyszło bardzo ładnie. Kochani, mam nadzieję, że terraria, które do tej pory przygotowałem, naprawdę Wam się podobają. Na mnie robią naprawdę piorunujące wrażenie i uważam, że są super. Taki naturalny wystrój z żywymi roślinami naprawdę robi robotę. Do tego ten mech, który podtrzymuje wilgotność zarówno dla pająka, jak i tych roślinek, no dopełnienie perfekcyjne. Nam zostało jeszcze tylko to terrarium, które już wylądowało na blacie i jest tu w środku Avicularia Spec Colombia i później dwa ładne terra dla Peru Purple. Zapraszam Was naprawdę, bo warto to obejrzeć.